Anna Więckiewicz, witam i zapraszam na serwis informacyjny. W pierwszej części serwisu relacja z Dnia Strażaka, król Kurkowego Bractwa Strzeleckiego wybrany, udane święto Polpharmy. dwudziestego drugiego maja starogardzcy strażacy uroczyście obchodzili swoje święto. Dzień Strażaka był okazją do wręczenia orderów, odznak, odznaczeń oraz aktów nadania wyższych stopni. Strażakom wręczali je komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej Tomasz Wardyn, zastępca pomorskiego komendanta Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej Bartłomiej Molin oraz wicewojewoda pomorski Emil Rojek.
I jak co roku w Dniu Strażaka wyróżniamy strażaków, którzy się wyróżnili. Dostają awanse, odznaczenia, nagrody. Również zgromadziliśmy tu gości, z którymi współpracujemy, samorządowców, posłów, przedsiębiorców, którzy bardzo nam pomagają. Także Dzień Strażaka to czas podsumowań, podziękowań i wielkiej radości, bo cieszymy się, że w cali i zdrowie ten rok żeśmy przeżyli.
Na wydarzeniu obecny był między innymi prezydent miasta Janusz Stankowiak, wiceprzewodniczący Rady Miasta Marek Jankowski, dyrektor Starogardzkiego Centrum Kultury Ewa Roman oraz starosta starogardzka Wioletta Strzemkowska-Konkolewska, którzy w podziękowaniach otrzymali pamiątkowe grafiki. Okrzyk Wiwat Król, niech żyje król w tym roku w Starogardzkim Bractwie Kurkowym usłyszał Zbigniew Bonk. dwudziestego piątego maja podczas corocznego turnieju w strzelnicy ustrzelił symbolicznego kura. Do Starogardzkiego Bractwa wstąpiło też dwóch nowych braci, Michał Benert i Tomasz Przeniewski. Podczas turnieju złożyli uroczyste ślubowanie. Sobotniemu turniejowi towarzyszył rodzinny piknik w strzelnicy.
Chciałbym podziękować za to, że miałem szansę strzelania o tytuł króla i zostałem trzydziestym powojennym królem Bractwa Starogardzkiego.
Święto Polpharmy licznie zgromadziło mieszkańców miasta oraz przyjezdnych. Na miejscu odbył się piknik rodzinny i zabawy dla całych rodzin. Wieczór uświetnił występ gwiazdy wieczoru Cleo. W drugiej części serwisu między innymi zakończenie roku U T W, posiedzenie Rady Sportu, akcja ubrania do oddania.
Studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku S-Centrum, działającego przy S C K, zakończyli w ubiegłym tygodniu rok akademicki dwa tysiące dwudziesty trzeci dwadzieścia cztery. Na uroczystości obecna była goszcząca tego dnia w Starogardzie europosłanka Magdalena Adamowicz, prezydent Janusz Stankowiak i przewodniczący Komisji Kultury Rady Miasta Marcin Lębkowski. Nie zabrakło rektora U T W, dyrektor S C K Ewy Roman i koordynatora U T W Ewy Landowskiej. Po części oficjalnej rozpoczęła się zabawa taneczna, którą poprowadził D J Darius ze swoją córką Nadią.
Szanowni Państwo, chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za Waszą aktywność, za ten przykład, który dajecie młodym ludziom, bo Wy, jak czasami patrzę, macie więcej energii od tych nasto, dwudziesto, trzydziestolatków, naprawdę. Cieszę się i dziękuję za to, że dzielicie się swoją wiedzą, doświadczeniem, umiejętnościami. Jesteście dla mnie wzorem i cieszę się, że jak już e, dojdę do tego etapu emerytalnego, to będę mógł wstąpić do tak silnej organizacji, jak jest Uniwersytet Trzeciego Wieku w Starogardzie Gdańskim. Dziękuję bardzo.
W zeszły czwartek w Centrum Organizacji Pozarządowych odbyło się pierwsze posiedzenie Starogardzkiej Rady Sportu powołanej przez prezydenta Janusza Stankowiaka na kolejną kadencję. Jednogłośnie przewodniczącym Rady został Adam Sobiecki, a jego zastępcą Piotr Szulc. Starogardzkie Stowarzyszenie Start On, promujące sport wśród osób z niepełnosprawnością, organizuje wspaniałą akcję. Ze zbiórki niepotrzebnych ubrań chcą sfinansować ekstremalną wyprawę dla sześciu śmiałków z niepełnosprawnością ruchową. Dokumentując całą wyprawę, chcą udowodnić, że najwięcej ograniczeń jest w naszej głowie.
Stowarzyszenie Start On Starogard Gdański. Na co dzień zajmuje się sportem osób z niepełnosprawnościami, ale również prowadzi inne przedsięwzięcia. Jedną z nich jest wyprawa Trip On. Ma ona polegać na takiej wyprawie, gdzie sześciu śmiałków z niepełnosprawnością ruchową przejedzie przez całą Polskę od Mazur po góry i będą robić różne ekstremalne i niesamowite rzeczy. Co ona ma na celu? Pokazać społeczeństwu, że bycie osobą, będąc osobą niepełnos- z niepełnosprawnością, można łamać bariery i świetnie się przy tym bawić.
Wyprawa jest nietuzinkowa i w nietuzinkowy sposób postanowiłyśmy zebrać fundusze na wyprawę. Znając problem nadmiaru niepotrzebnych ubrań, znalazłyśmy firmę Ubrania do Oddania, która w bardzo transparentny sposób zbiera ubrania, wprowadza je do drugiego obiegu, a nam przekazuje złotówkę z każdego kilograma. Dołączenie do akcji jest bardzo proste. Są dwa sposoby. Można samemu spakować karton. Ważne jest, żeby on był między dziesięć a trzydzieści kilo. Zakleić i wezwać z linku, który będziecie mieć w komentarzu, Wezwać bezpłatnego kuriera lub przynieść bezpośrednio do nas, jeśli są to mniejsze ilości lub macie jakiś problem, na Derdowskiego trzy A, na Jaworową pięć, również w Starogardzie, bądź na Targowisko Miejskie, do, na stoisko rogowe, tam są znicze kwiaty, pierwsze od strony cmentarza naprzeciwko sklepu mięsnego. Także bardzo serdecznie zapraszamy do dołączenia do akcji. Jest to niesamowita inicjatywa, która, żeby się spełniła, potrzebuje zaangażowania lokalnej społeczności, więc zróbmy coś razem niesamowitego. Oprócz zaangażowania indywidualnych osób, zbiórki zorganizowały nam między innymi szkoły, ale też pracownicy Urzędu Miasta i też sportowcy z klubu Falanga. Kartony do wysłania czekają właśnie na kuriera. Także również jeżeli chcecie w swoim zakładzie pracy bądź w swoim gronie zorganizować zbiórki, zapraszamy do kontaktu.
W minioną środę prezydent miasta Tczew spotkał się z włodarzami miasta Starogard Gdański. Łukasz Brządkowski odwiedził Janusza Stankowiaka w jego gabinecie. Obaj prezydenci zadeklarowali wolę współpracy opartą na wzajemnym szacunku, dzieleniu się doświadczeniem, wiedzą i dobrymi praktykami, które będą służyły rozwojowi ich miast i mieszkańcom. W publicznej szkole podstawowej numer sześć dwudziestego trzeciego maja odbył się ósmy powiatowy konkurs lingwistyczny Szkolny Poliglota z języka angielskiego oraz niemieckiego. Dyplomy, wyróżnienia i nagrody wraz z dyrektorem szkoły Ryszardem Hapońskim finalistom wręczała przewodnicząca Rady Miasta Anna Benert. W konkursie pierwsze miejsce zajęła Amelia Starke, drugie Franciszek Szatkowski, a trzecie miejsce Wanda Gulgowska. Gratulujemy wszystkim uczestnikom.
Wam wręczyć nagrody, bo to właśnie dzięki Wam świat staje się bardziej otwarty, zrozumiały i przyjazny. Dzisiaj we współczesnym świecie, jak sami widzicie, warto się uczyć języków obcych, bo dzięki temu możecie rozszerzać swoje horyzonty, ponadto podróżować, no i zaprzyjaźniać się z innymi osobami w obcym dla Was kraju. Mam nadzieję, że te Wasze dzisiejsze rezultaty, tytuły spowodują, dadzą Wam takiego bodźca do dalszego kształcenia, do dalszej motywacji i być może z chęcią będziecie się uczyć jeszcze innych języków. Może to być japoński, chiński, czego i Wam naprawdę z całego serca życzę. Jeszcze raz wszystkim bardzo.
Od piątku w Galerii A Starogardzkiego Centrum Kultury oglądać można wystawę prac malarskich, rysunkowych, fotograficznych i graficznych Zdzisława Beksińskiego.
Wszystkie prezentowane prace pochodzą z kolekcji Warszawskiego Domu Aukcyjnego. Na ekspozycji znajdują się prace z całego okresu twórczości od lat pięćdziesiątych do współczesności. Wystawa biletowana, czynna do czternastego czerwca.
Bardzo serdecznie chcemy zaprosić Państwa na arcyciekawą wystawę prac Zdzisława Beksińskiego do Galerii A w Starogardzie Gdańskim. Jest to wystawa, która prezentuje aż trzydzieści trzy prace. Mamy prace malarskie, rysunkowe, fotograficzne i graficzne. Są to prace, które zostały pożyczone z Warszawskiego Domu Aukcyjnego. Na wystawę zapraszamy do czternastego czerwca. Wystawa jest czynna codziennie prócz sobót. Od poniedziałku do środy od dziewiątej do godziny osiemnastej, czwartek, piątek godzina od dziewiątej do godziny szesnastej i w niedzielę od czternastej do osiemnastej. Wystawa jest, bilety na wystawę są płatne, dwadzieścia złotych dorośli, dziesięć złotych młodzież i emeryci i jeszcze mamy taki pakiet szkolny z pewną bonifikatą. Zapraszamy, bo wystawa naprawdę jest ciekawa, pokazuje cały przekrój twórczości Beksińskiego i warto zobaczyć to, żeby skonfrontować swoje wiadomości o Beksińskim z pracami, które znajdują się na wystawie.
trzydziestego pierwszego maja o godzinie dziewiętnastej Osiedlowy Dom Kultury zaprasza na koncert Centrum jest w nas. Wystąpi Teatr Kuźnia Bracka i Młoda Kuźnia z O D K. Wstęp bezpłatny. Już po raz piąty Starogard Gdański przystąpi do rywalizacji o Puchar Rowerowej Stolicy Polski. Tradycyjnie przez cały czerwiec będziemy kręcić kilometry dla Starogardu. Miasto, które zdobędzie ich najwięcej, otrzyma Puchar Rowerowej Stolicy Polski. Aby włączyć się do akcji, należy pobrać na telefon bezpłatną aplikację Aktywne Miasta. Aplikacja działa na terenie całego świata. Na najlepszych rowerzystów, którzy w czerwcu przejadą najwięcej kilometrów dla naszego miasta, czekają atrakcyjne nagrody.
Kocierskie Diabły sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty pierwszej Ligi Mężczyzn zakończyły na czwartym miejscu. Mimo wygranej w decydującym pojedynku na swoim parkiecie, to G K S Tychy uzyskał większą sumę punktów w dwumeczu o brązowy medal. Okazję do podziękowania za dostarczone emocje kibice mieli podczas wspólnego pikniku z zawodnikami S K S Fulimpex Starogard Gdański i całym sztabem szkoleniowym, który odbył się w piątek dwudziestego czwartego maja w pubie Kraft. Były uściski ręki, osobiste rozmowy, autografy i pamiątkowe zdjęcia. Wspólny czas wypełniła im zabawa, konkursy i krótkie mecze. dwudziestego piątego maja K P Starogard przegrał wyjazdowy mecz z Elaną Toruń wynikiem trzy do zera. Kolejne spotkanie naszych piłkarzy odbędzie się na naszej murawie trzydziestego maja z drużyną Unia Solec Kujawski.
W sobotę dwudziestego piątego maja szesnastu zawodników Biofit Bonus Karate Team wzięło udział w ogólnopolskim turnieju Ippon Cup w Koronowie. Nasi karatecy spisali się bardzo dobrze, zdobywając czternaście medali, trzy złote, siedem srebrnych i cztery brązowe. W zawodach wzięło również udział wielu początkujących zawodników, którzy zdobyli cenne doświadczenie. Zawodnicy K S Ring Kociewie w miniony weekend brali udział w międzynarodowym turnieju bokserskim o Puchar Burmistrza Miasta Kętrzyn dwa tysiące dwudziestego czwartego, w którym prezentowali się zawodnicy z Polski i Litwy. Jakub Gołuński zajął pierwsze miejsce, natomiast na drugim stopniu podium stanął Szymon Kuśnierz. W turnieju wzięli również udział Borys Brzeski i Leon Stopa. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.